Niektórzy świeżo upieczeni rodzice stają w życiu przed trudnym zadaniem, jakim jest przyjęcie na świat nieuleczalnie chorego dziecka.
Wydawać by się mogło, że zostają z tym kompletnie sami, bez żadnej pomocy.
No i tutaj z pomocą spieszy ojciec Filip Buczyński, założyciel Hospicjum dla Dzieci imienia Małego Księcia. Szczęść Boże, a
Szczęść Boże, witam.
Szczęść Boże.
nawet pokój i dobro.
Pokój dobry.
Czy charyzmat franciszkański pomaga w życiu i w pracy?
Trudno powiedzieć, czy pomaga, bo czasami utrudnia, bo charyzmat franciszkański otwiera na coś, co jest boleśnie trudne życiowo. Bo jak tak patrzy się na takiego faceta, który żył w przełom XII-XIII wieku, który miał kumpli, miał kumpele, jeździł konno, ojciec miał hurtownię tekstyliów, można by powiedzieć.
Ciuchów, ciucholand nawet.
I on był szacun, nie? I miał tych wszystkich swoich przyjaciół.
Mhm.
I jak miał pewne pomysły na swoje życie, to nijak te pomysły się miały do pewnej rzeczywistości, w której jest trochę umartwienia, trochę empatii, trochę jakichś postaw głębokiego humanizmu, a nawet pewnej religijności, pomagają drugiemu człowiekowi.
Mhm. Mhm.
Ale potem jak wchodzimy w tą duchowość Franciszka, który się nawrócił, to widzimy go w wiosce dla trędowatych.
Mhm.
Więc mówię o duchowości franciszkańskiej w takim kontekście, ja pierdzielę, jakbym miał pójść do wioski dla trędowatych, to to jest takie bardzo franciszkańskie, ale chwila, no chwila. To, co on wtedy zrobił, to był w ogóle szał, odpał na całego.
Odpał? Odpał?
I myślę sobie, że jeśli mamy iść tym tropem, to na tu i teraz, to trzeba znaleźć wszystko, co jest po bandzie. I wszystko, co jest po bandzie, idąc duchowością franciszkańską, jest wyzwaniem franciszkańskim. Jasne, że każdego. Natomiast jest to szczególnie franciszkańskie, tak jak ta wiocha dla trędowatych.
Mhm.
Czy ojciec od początku wiedział, że chce wstąpić do zakonu, czy jednak były inne plany na przyszłość?
Powiem pani, że jak mój kumpel rok przed moim pójściem do zakonu poszedł do Dominikanów, to ja go wziąłem na bok i mówię, ty stary, weź, odpuść, no, weź załóż rodzinę, no załóż rodzinę, będziesz, wychowuj po katolicku te swoje dzieci, które przyjdą na świat i się nie wygłupiaj.
Ale ojciec zachęcał.
My tutaj patrioci tworzymy państwo obywatelskie, bo to były, was jeszcze na świecie nie było, to był czas stanu wojennego i to raczej się walczyło z komuną, a nie żeby teraz pójść i, nie wiem, memento mori.
Mhm.
Ja w rodzinie nie miałem żadnych zakonników, żadnego księdza, żadnej zakonnicy, więc mówię temu kumplowi, stary, odpuść. No i paradoks, on po 2 latach wystąpił od Dominikanów, a ja już prawie 4 dychy jestem franciszkaninem.
No ale to co tak ojca zachęciło do tego, żeby wstąpić do tego zakonu, a potem podjąć...
Moja dziewczyna.
To ojciec miał dziewczynę.
Tak.
O!
Wyobraź sobie.
No właśnie, dla niektórych to nie do pomyślenia.
<laughs> Wyobraź sobie, że nie chłopaka. <laughs>
No dla niektórych nie do pomyślenia.
Było to bardzo przedziwne, bo miałem jakieś tam imieniny, no każdy ma raz w roku imieniny i ona mi podrzuciła książkę o świętym Franciszku.
Mhm. Jako prezent?
Jako prezent.
Jeszcze nie wiedziała, co robi pewnie.
I ona mi tą książkę podrzuciła. No ja tak czytam, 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 czytam. Sobie myślę, ja pierdzielę, ale gość, ale gość, no to jest odpał. No i, ale słuchajcie dalej, bo to jest jazda bez trzymanki. Plany, pełnoletność, wizja. Jak patrzę na twoją obrączkę, to no, więc
No właśnie mam obrączkę, bo ja też miałem być franciszkaninem kiedyś. No.
<laughs> O!
wizja związana bardziej z życiem rodzinnym, małżeńskim i tworzenie państwa obywatelskiego, a ja z Wrocławia jestem, więc tam się bardzo dużo działo.
I rodziny katolickiej. Mhm.
No i teraz się dzieje coś dramatycznego w moim życiu. Myślę sobie tak. Czytam w tej książce o świętym Franciszku, a dziś tam miałem kontakt z oazą, że jeżeli chcesz, żeby usłyszeć głos Boga, to musisz modlić się, modlić, wziąć Pismo Święte, otworzyć, na chybił trafił, położyć palec w pewne miejsce. Jeżeli szukasz swego miejsca w życiu. Otwieram, idź, sprzedaj co masz, rozdaj ubogim. Sobie myślę, nie no, przecież kurde, tych powołań w Piśmie Świętym jest i ciut, ciut, więc pewno przypadek, no przypadki.
Dlaczego akurat to?
Drugi raz podobna sprawa, trzeci raz podobna sprawa, czwarty raz podobna sprawa i w końcu mówię tak, Panie Boże, no sorry, ale ja jestem taki niewierny temat, Tomasz, ja nie jestem w stanie wziąć, zostawić wszystko ze swoimi planami i teraz pójść w coś, co jest w ogóle dla mnie irracjonalne. Daj mi taki znak, żebym... No i modlę się, modlę, modlę się, modlę, otwieram, na chybił trafił i czytam, więcej żadnego znaku nie będzie.
O proszę. I nie było?
Ciary przeszły mi po plecach. Poszedłem do Franciszkanów na furtę, zapukałem i mówię, chciałem do Franciszkanów wstąpić. A furtian mówi, a zęby masz zdrowe? Sobie myślę, ja kurde, no, żeby być zakonnikiem, trzeba mieć zdrowe zęby. Tu masz obiegówkę, musisz to wszystko przejść, żeby potem móc złożyć podanie i porozmawiać z prowincjałem. I to było takie bardzo, mówię humorystycznie, natomiast to był wielki proces we mnie samym, w którym bardzo dużo się działo. Na szczęście ta moja wielka miłość znalazła drugą wielką miłość, bo to życie nie znosi pustki. Znalazła drugą wielką miłość, jest w tej chwili wybitnym stomatologiem, mieszka w Niemczech, ma swoją rodzinę i raz na jakiś czas się widujemy.
Mhm. Jeśli chodzi o hospicja, czyli o tą rzecz, którą się ojciec zajmuje, czy można powiedzieć, że to też powołanie?
Pomoc drugiemu człowiekowi?
Nie wiem, czy to jest powołanie. Jak zacząłem, jak już mnie wyświęcili na tego księdza i posłali mnie na KUL, żebym studiował psychologię. Boże, no wszyscy inni są ode mnie o te 6-7 lat młodsi, 8 lat młodsi.
Mhm.
To ja właściwie, no, prowadzący zajęcia są młodsi ode mnie. To tak sobie pomyślałem, wprawdzie no, jest to wybitna uczelnia, natomiast poza tym, że mam studiować, to jeszcze coś w tym życiu trzeba by zrobić. I jedna z moich koleżanek na studiach była wolontariuszką na hematologii dziecięcej. I mówi, nie wiesz, co zrobić ze swoim czasem, jest wolontariat na hematologii dziecięcej. I przychodzę, tam mnie oczywiście na WZW zaszczepili, wirusowe zapalenie wątroby, wszystko to, co miałem przejść, przeszedłem.
Mhm.
Zacząłem spotykać się z bardzo malutkimi dziećmi i z tymi starszymi. I wspólnym mianownikiem było to, że wszystkie mają choroby śmiertelne, czyli choroby nowotworowe.
Mhm.
I część umiera, część nie umiera. Część wychodzi na prostą, a inne odchodzą z tego świata. A gdy z nimi rozmawiałem, to wszystkie miały to samo pragnienie. Chcę wrócić do domu.
Mhm.
No jak dziecko wróci do domu i ta matka mówi, wzięłabym tego swojego syna do domu, ale przecież jak ja to zrobię? Mieszkam 70 km od Lublina, potrzebne jest łóżko, sprzęt, lekarz na konsultację, rodzinny ma daleko, nie przyjedzie, do szpitala mam daleko. I wtedy sobie pomyślałem, a może by tak powołać taką instytucję do istnienia, która da możliwość, żeby to dziecko mogło być w domu. Hospicjum domowe. Napisałem statut, dorwałem 15 osób, bo żeby stowarzyszenie założyć, to musi być 15 osób.
Mhm.
Te 15 osób wziąłem ze szpitala, lekarza, pielęgniarkę, psychologa, całe grono.
Czy 15 świrów, no.
Zrobiliśmy grupę założycielską, powołaliśmy do istnienia stowarzyszenie, zostałem jego prezesem, to brzmi zupełnie zabawnie, ale to jest wymóg prawny.
Mhm.
No i zacząłem być przy tych dzieciach.
Mhm.
I to był początek tej trudnej przygody towarzyszenia, bo potem powołałem do istnienia to stowarzyszenie i od tych prawie 25 lat poszerzamy zakres usług, jeśli można użyć tego zwrotu bardziej ekonomicznego, bo było to hospicjum domowe. Potem zauważyliśmy, że powoli, powoli dzwonią do mnie z sądu i mówią tak: ojciec, może byś wziął dziecko, które zostało porzucone przez matkę w szpitalu, a dziecko ma wady letalne i wymaga opieki hospicyjnej.
Mhm.
Ja mówię, sorry, ale ja mam tylko opiekę domową. No to zrób coś.
Mhm.
No to powstało hospicjum stacjonarne.
I mówimy tutaj o hospicjum imienia Małego Księcia.
Tak. A potem przyszła do mnie matka w ciąży i mówi do mnie tak: słuchaj ojciec, objąłbyś opieką moje dziecko? Ja mówię, dobra, ile ma lat? On tak na mnie patrzy, mówi, ty, ono się za 3 miesiące urodzi.
Mhm.
Myślę sobie, no jak, przecież my dopiero jak się dziecko urodzi, obejmujemy opiekę. Opieką. Ona mówi, a dlaczego? Moglibyście się zająć i moim synem, który ma zespół Edwardsa, trisomia 18. Ja nie wiem, czy ono będzie żyło długo, czy krócej. Obejmiecie opieką. No to powstało hospicjum perinatalne.
Mhm. No właśnie, hospicjum perinatalne, bo pewnie mamy to samo
Hospicjum.
Termin
To samo zdanie.
pytanie.
jest bardzo trudny.
My młodzi nie wiemy, znaczy?
Perinatalne, przed narodzeniem.
Co się za tym kryje właśnie?
Jeśli byście studiowali łacinę, to byście wiedzieli, peri nascor nasci natus sum, czyli przed narodzeniem. Czyli wszystkie te sytuacje, w których, no tak jak zaczęliśmy rozmawiać na samym początku. Kobieta idzie na badania, robi swoje USG gdzieś tam w 16-18 tydzień. No i teraz ta matka się nagle dowiaduje, że jest trisomia 21, 18, nie wiem, czy 13 zespół Patau. I teraz to, czyli szereg, no, tych wad jest ponad setka, tych zespołów wad genetycznych, które są, no właśnie, genetycznie uwarunkowane.
Czyli szereg poważnych wad.
I teraz co się dzieje? Dzieje się coś, co do niedawna stało się pewnym przedmiotem w pewnej przestrzeni dyskusji na ulicach <laughs> również przecież, gdzie ta matka zadaje sobie pytanie, co ja teraz mam zrobić? Zabronili mi abortować, bo to jest niezgodne z konstytucją, ale zaraz potem inni mówią, sorry, ale to jest polityka, a inni mówią, ale jest kobieta, która nagle potrzebuje pomocy.
Właśnie kobieta, która jest sama często bez partnera.
I ona często jest sama. Jak w literaturze to jest takie mądre, tej światowej, to jest taki przekaz. Kobieta, która podejmuje decyzję o aborcji, podejmuje dlatego, że jest sama. Tak jak pani to powiedziała, czy jak ty to powiedziałaś, wybacz. Że jest sama, czyli znikąd nie ma pomocy. To tak mówię, lecę w przepaść, nikt mi nie pomoże i będzie dramat.
W jednym z wywiadów przeczytałam, że takie hospicja to alternatywa dla aborcji. Czy rzeczywiście tak jest?
No oczywiście, że tak jest. Ja prowadzę to hospicjum perinatalne już od 9. rok, więc legalnie trzeci rok. Wcześniej robiłem to nielegalnie, bo w ogóle nie było takiego koszyka świadczeń gwarantowanych. Po rozmowie z tamtą matką uznałem, że trzeba powołać do istnienia hospicjum perinatalne. Myśmy to w statucie napisali, opieka perinatalna, natomiast nie, robiliśmy to pro publico bono, czyli po prostu za darmo. Pojechałem do jednego z ordynatorów, który ma poliklinikę i mówię tak, jestem do dyspozycji. On mówi, świetny pomysł, bo my też nie wiemy, co z tymi matkami robić. I od tego momentu tych matek było ponad 50, które skorzystały z opieki hospicjum perinatalnego. I teraz w istocie o co tu się rozchodzi?
Jak wygląda ta opieka?
O co tu się rozchodzi? Jak ta matka, zapraszają mnie do szpitala, albo ta matka przyjeżdża do mnie, i ja mówię tak, proszę panią, czy my możemy pani pomóc? Ja pani powiem, jaką ja mam ofertę.
A pani powie, czy pani chce z tego skorzystać. Ona mówi, nie wiem, my chyba będziemy abortowali. Ja mówię, niech pani posłucha, bo to nie są sytuacje, że to są pobożne niewiasty, które przychodzą ratunku, ratunku. To są kobiety, które przychodzą, jeszcze nie wiem, co mam zrobić.
No tak często to są takie 16-, 17 też latki, prawda, które nie wiedzą.
Słucham, słucham. Czasami są to nastoletnie osoby i ona mówi, słucham. Ja mówię, proszę panią, od tego momentu pani jest pod naszą opieką. Jeżeli pani jeszcze nie zrobiła dobrego USG, to ja panią wyślę do Warszawy na Agatową i pani profesor Dangel pani zrobi mojej dobrej znajomej od 20 paru lat, pani tam zrobi dobre USG u osoby, która jest kardiologiem dziecięcym na najlepszym sprzęcie w tym kraju. Ja pani to opłacę. My jako hospicjum perinatalne. Są jakieś problemy finansowe, materialne, socjalne. I ona ostatnio mi matka powiedziała, mówi tak, zapożyczyliśmy się, mamy mieszkanie i na Boże Narodzenie chyba będziemy z podłogi jedli jedzenie, bo nawet nie mamy krzeseł ani stołu. Za 5 dni już mieli stół i krzesła. Pomoc psychologiczna, pomoc medyczna, konsultacje z genetykiem. Wszystko to, co w czasie ciąży może się zadziać. Przygotowanie na różne warianty. Wariant pierwszy, wczesne poronienie, wariant drugi, martwe urodzenie. Wariant trzeci, dziecko przychodzi na świat, ma się dobrze, ale może żyć paręnaście minut, czy parędziesiąt minut, czy parę dni. A wariant czwarty, dziecko może żyć parę lat albo paręnaście lat z tym samym zespołem wad genetycznych, bo wszystko zależy, jak bardzo to jest mozaikowe, czyli przykładowo, czy ta wada serca jest rzeczywiście tak dramatyczna, że dziecko gaśnie, czy jakoś radzi sobie z tą wadą serca organizm dziecka. I ta matka ma do dyspozycji wszystkie wymiary pomocy. Ja mówię, proszę pani, do 28 dnia jesteśmy do dyspozycji w ramach hospicjum perinatalnego. Ona mówi, a potem to co? Ja mówię, potem jest oddział stacjonarny, jeżeli pani chce. A co to jest oddział stacjonarny? To jest oddział, w którym może pani skorzystać z opieki pani dziecko. Pani na górze dostaje pokój w hostelu za darmo, ja panią będę żywił za darmo. Pani może być przy tym dziecku całą dobę, ile pani chce. A potem co? Potem może pani wziąć dziecko do domu. A kto mi sprzęt kupi? Ja pani wszystko dam. Ale jak nie będę sobie radziła, ja pani pożyczę. Boże, pożyczę, ja pani dam pieniądze, ja pani wszystko kupię. Antropologia jasno to określa. Medycznie, psychologicznie, socjalnie, duszpastersko, cały pakiet.
Holistycznie, ale ja muszę zapytać, czy takie dziecko nie cierpi? Bo to jest też argument często za tym, żeby zrobić aborcję, że kobieta cierpi.
Powiem pani, ono będzie cierpiało, jak będzie abortowane. Ono wtedy będzie cierpiało. Natomiast w tej chwili na poziomie medycznym wsparcie, które możemy udzielić dziecku, jest tak wysublimowane i tak bardzo agresywne, można by powiedzieć, że sami mówimy, że nie można robić uporczywości terapeutycznej, czyli pozwolić dziecku odejść z tego świata, bo czasami ta medykalizacja może pójść raczej w drugim kierunku. Natomiast to, co jest istotne, to to, że bardzo często, statystycznie, duża część tych dzieci umiera bardzo wcześnie. Czasami umiera zaraz po urodzeniu. Natomiast psychologicznie matka zdążyła to dziecko poznać, przytulić. Tatuś, jeśli jest to rodzina wierząca, zdążył to dziecko ochrzcić. Odcisnęli stópkę na jakimś czymś tam, ciastolinie czy czymkolwiek innym. Zrobili masę zdjęć i zaraz potem ja przewodniczę ceremoniom pogrzebowym.
I mieli szansę się pożegnać.
To dziecko jest częścią rodziny. Ono żyło bardzo krótko, ale jest częścią rodziny. I potem chrzczę kolejne dzieci, które przychodzą na świat u tej rodziny. I ta matka do mnie mówi, jak wiele matek mówiło, Boże, jak to dobrze, że ja tego mojego dziecka nie zabiłam, bo nagle się okazuje, że tak można. I piekłem kobiet byłoby dla mnie, gdybym nie skorzystała z waszej oferty. I to jest właśnie fenomen.
A czy spotkał ksiądz takie kobiety, które żałowały tego, że przyszły do hospicjum i urodziły na przykład, a mimo to dziecko zmarło?
Takich kobiet, które by powiedziały, to nie był dobry pomysł, że pozwoliłam temu dziecku przyjść na świat, nie było ani jednej. Z tych ponad 50 matek, par czy małżeństw, bo to są różne warianty, nie było ani jednej. Po konsultacji na ginekologii jedna para w ciągu tych 9 lat powiedziała, podjęliśmy decyzję o aborcji, nie skorzystali z moich usług, z hospicjum perinatalnego. To było wiele lat temu, oczywiście wszystko było na legalu, czy w Lublinie, czy przyjechali do Warszawy, więc czy do profesora Dębskiego już świętej pamięci, daj mu Boże zbawienie. Więc jakby to jesteśmy w takiej sytuacji. Odpowiadam, żadna z tych matek, żadna z tych rodzin i powiem więcej, oni do mnie mówią tak, słuchaj ojciec, jak potrzebujesz kogoś, znajdziesz taką matkę, która przyjdzie o pomoc i będzie miała, dziecko będzie miało ten sam zespół wad genetycznych, wołaj nas, to my sobie z nimi pogadamy. Bo czasami ten diabeł jest taki straszny w tych różnych opisach dramatu, dziecko będzie cierpiało i tak dalej, i tak dalej. Wołaj nas, my sobie z tymi rodzinami pogadamy. Po prostu im powiemy, jak było u nas. I bardzo wielu rodziców z różnymi tymi wadami konsultuje innych rodziców. Bo jak ja, Klecha, coś zacznę opowiadać, to jest zupełnie co innego, jak spotkają się rodzice.
Zdarza się ojcu płakać w pracy?
Pewno najczęściej mi się zdarza płakać, kiedy jestem na pogrzebie. Jestem na pogrzebie i czasami to dziecko miałem okazję poznać i pod sercem mamy, i w opiece stacjonarnej, i w opiece domowej, i zaprzyjaźnić się z tym dzieckiem. Czasami te dzieci mają kilka, kilkanaście lat, a czasami są to młodzi studenci, gdzie choroba wieku rozwojowego Dziecko zachorowało, przykładowo postępujący zanik mięśni typu Duchenne'a, czasami te dzieci stają się dorosłymi ludźmi i my kontynuujemy tą opiekę. I jak spotykam studenta, który jest moim pacjentem i potem żegnam tego chłopaka, bo ma tą chorobę i potem go chowam, to po prostu jestem... Jest takie powiedzenie, nawet to śpiewają, prawdziwy mężczyzna nigdy nie płacze.
Mhm.
Ja dodaję, prawdziwy mężczyzna psychopata nigdy nie płacze. Bo on ma zanik wyższej uczuciowości ośrodki czołowe. On tego nie ma. On może sobie wyobrazić, ale nie jest w stanie skontaktować się z uczuciami. Nie mam tej grupy zaburzeń psychotycznych, więc płaczę i wiele osób mojego zespołu również płacze, jak jesteśmy na ceremoniach pogrzebowych, jak mamy spotkanie rodzin w żałobie, bo potem to jest ciąg dalszy opieki, to też czasami sobie popłaczemy, a to są dobre łzy.
Na stole mamy też książkę do zadumy, czyli Rozmowy ucznia z mistrzem. Czy to jest pewnego rodzaju spowiedź, wylanie emocji, wyrzucenie tego, co w ojcu siedzi na kanwie pracy w hospicjum? Co to jest?
To jest pewien odprysk mojego życia 30-letniego w posłudze, w różnych formach aktywności. Natomiast moi studenci, bo też jestem nauczycielem akademickim, wysłali mi maila i wiele, wiele miesięcy temu, kiedy pojawiły się pierwsze skandale pedofilskie, bardzo nagłośnione.
Mhm.
I zadali mi pytanie: Filip, co ty byś zrobił?
Mhm.
I ja po prostu im napisałem na Facebooku, co ja bym zrobił, bo ja też czasami mam ofiary tych molestowań księży u siebie w terapii.
Mhm.
I powiedziałem, co ja bym zrobił. I nagle dziesiątki tysięcy ludzi zaczęło to czytać. I komentarze, że Boże, jaki odważny ksiądz.
Udostępniać pewnie.
Ja sobie myślę, kurde, jaki odważny ksiądz. Przecież my tak wszyscy myślimy.
Mhm.
A biskup Krasicki co powiedział? Śmiejmy się z głupich, choć i przewielebnych. Uniwersalizm człowieka polega na tym, że bez względu na to, jak jest ubrany, jak jest głupi, to jest głupi.
Mhm.
Jak zrobił coś złego, to zrobi coś złego. No i zacząłem pisać codziennie krótkie rozważania. Po czym ludzie zaczęli pisać, ale to fajne, ale to fajne. Niech ojciec to wyda. Ja mówię, sorry, mam to wydać? Niech ojciec to wyda. 2 miesiące temu to się pojawiło w nakładzie 1000 egzemplarzy. 800 sztuk już poszło jak ciepłe bułeczki.
Czyli mam rozumieć, że to jest taki TikTok na papierze trochę.
Tak.
Jest to coś, co ja bym powiedział tak, to jest książka dla dorosłych.
To muszę odłożyć po prostu.
Książka <laughs> dla dorosłych i dojrzałych ludzi, którzy się nie zgorszą prawdą, którą tam przeczytają, bo tam jest o wszystkim po bandzie.
Mhm.
I tak
Ale tak jest o wszystkim o bandzie i ojciec mówi tak, że się wszyscy że to jest dla dorosłych i odważnych, to młodzi zaczną to czytać, bo w sumie jak zakazane i tabu, to
Powiem panu tak, i to jest właśnie ten element kontrsugestywności. Jak powiem młodym, nie czytajcie tego, to zaraz na naszej stronie hospicyjnej, gdzie jest sklepik, klikną i kupią to.
zamówienia się pojawią.
Tam jest bardzo dużo tekstów dla młodych ludzi o tym, co ja myślę o Kościele i o tym, czego ja w tym Kościele doświadczyłem, czego doświadczyły wszystkie osoby, które miałem okazję spotkać przez te 40 lat mojego życia zakonnego. Także jest trochę o psychoonkologii, trochę o psychoterapii, tego wszystkiego, co było doświadczeniem moim osobistym i chyba dlatego to jest cenne.
Czy ojciec Filip Buczyński w skrócie?
Tak.
Dziękujemy ojcu za rozmowę. Bardzo dużo się dowiedzieliśmy i cieszymy się, że takie hospicja istnieją i funkcjonują. A Was, kochani, zapraszamy na nasz YouTube. Bardzo ważna rozmowa. Jeśli chcecie posłuchać jej w rozszerzonej wersji, to tam na naszym świeżutkim kanale ją znajdziecie.